Czy wie pan coś o bezpłatnej pomocy prawnej dla osób, które są ofiarą przestępstwa? Czy coś pan w ogóle słyszał na ten temat? Orientuje się pan coś?
Kiedyś dawno temu słyszałem o tym, że jest taka możliwość gdzieś na terenie Szczecina i to jest tyle, jeżeli chodzi o moją wiedzę.
Czy z tego co wiem, co słyszałam, to przy Urzędzie Miejskim zawsze był taki doradca bezpłatny, że udzielał rad w każdej sprawie.
Zakładam, że tak, że istnieje.
Ja nie wiem.
Jeszcze nie wiem jak pomoc psychologiczna, ale prawna na pewno.
Nie, raczej jedyna pomoc to od policji, czyli kwitek i dziękujemy, do zobaczenia. Taka była pomoc jedyna, jaką słyszałem.
Powiem, że mało tego tutaj jest ogłaszane. Nie wiadomo, gdzie się zgłosić. Zero po prostu informacji. Byłam w takiej sytuacji, więc nie życzę nikomu. Nie ma informacji, nie wiadomo, gdzie się udać, nikt nic nie wie, tak? Mało jest ogłoszone, szczerze mówiąc.
Ja tylko słyszałam, że jest bezpłatny dla osób starszych, to słyszałam, że jest w Urzędzie Miejskim.
Uważa pani, że coś takiego powinno istnieć, że to jest słuszne?
Istnieć, tak, powinno istnieć, bo nie wszystkich stać jest ani na prawnika, ani takich tych.
Jest słuszne na pewno, co o tym sądzę, dopóki problem mnie nie dotyczy, niewiele. No, taka jest prawda, że najwięcej potrzebujemy wsparcia, pewnie jak problem nas dotknie, w jakiś sposób będziemy świadkami, bądź nawet osób najbliższych. Więc życzę sobie z całego serca, żeby tak zostało, żeby ten problem mi był obcy.
Powinno istnieć to, bo jednak zdarza się, że takie osoby pokrzywdzone nie mają pieniędzy po prostu, a fajnie by było, gdyby miały dostęp.
Zdecydowanie. Skoro policja nie działa, to chociaż takie coś powinno działać.
Jak najbardziej, tak jak dla osób starszych też.
Tak.
Bo czasami no właśnie nie mają pieniędzy na prawnika. I wówczas jak najbardziej.
Pewnie, że potrzebne. Ludzie mają mało pieniędzy, adwokaci drodzy.
Warto jest rozgłośnić, że są takie ośrodki i są one bezpłatne i tak samo miarodajne jak te płatne. Myślę, że tutaj powinna być większa reklama w takim razie, większa może informacja na ten temat, że one są tak samo wartościowe jak te płatne usługi.
Chciałam Panią poinformować o takiej pomocy, która jest dla ofiar przestępstw i to jest niezależnie od tego, jaki ktoś ma status materialny. Po prostu jeżeli ktoś jest pokrzywdzony przestępstwem, to zawsze ma prawo do tego, żeby skorzystać z tej bezpłatnej pomocy prawnej, psychologicznej, ale też nawet wsparcia materialnego. I tutaj dam Pani uloteczkę taką. I właśnie można zadzwonić, dowiedzieć się, gdzie jest najbliższy taki ośrodek. U nas w Szczecinie to jest na ulicy Energetyków 10 i wtedy każdy pokrzywdzony ma takie uprawnienie.